Zadanie pierwsze. Nazwij narysowane trójkąty. Ok, no i teraz tak, widzimy na pewno, że trójkąt w przykładzie B ma dwie pary boków równych, czyli tutaj, zobaczcie, ten bok ciach na pewno ma taką samą długość jak ten. Wy powinniście wziąć linijkę i to sobie sprawdzić, więc ten nazywamy trójkątem równoramiennym. Teraz w przykładzie A raczej moim zdaniem na oko żaden z tych boków nie jest do siebie równy, więc nazwiemy go, że to jest trójkąt różnoboczny. Jeśli byłaby opcja ze względu na kąty, to moglibyśmy też dodać, że jest rozwartokątny. Ale temat to jest podział trójkątów ze względu na boki, więc raczej różnoboczny powinno być prawidłową odpowiedzią. Zadanie drugie. Który z trzech odcinków o podanych długościach nie można zbudować trójkąta? I tu musimy sobie e, znać taką zależność. Jest coś takiego jak warunek na istnienie trójkąta, który nam mówi, że mając trójkąt o bokach długości A, B i C, to tak, A plus B ma być większe od C, B plus C ma być większe od A oraz C plus A ma być większe od B. Czyli każde dwa boki po dodaniu do siebie powinny być większe niż ten trzeci. No to sprawdzamy sobie przykład A. sześć plus pięć to jest jedenaście, a jedenaście jest większe niż dziewięć, czyli nam by się zgadzało. Później pięć plus dziewięć to jest czternaście, a czternaście jest większe niż sześć, więc jest spoko. To teraz powinniśmy do siebie dodać sześć plus dziewięć. sześć plus dziewięć to jest piętnaście, a piętnaście jest większe niż pięć, czyli to jest ok. Teraz mamy przykład C. E, Wszystko jest w decymetrach, więc mamy tak osiem dodać sześć to jest dwanaście, a dwanaście nie jest większe niż ten trzeci bok, czyli to jest odpowiedź C, bo dwanaście jest równe dwanaście, a e, o, wróć, przepraszam, pomyłka, e, gadam głupoty. Dlaczego? Ponieważ osiem plus sześć to jest czternaście, a nie dwanaście, czyli to jest spoko, bo czternaście jest większe niż dwanaście.
Sprawdzamy dalej. Weźmy sobie sześć plus dwanaście. sześć plus dwanaście to jest osiemnaście i to jest ok, bo osiemnaście jest większe niż osiem. I teraz trzeci wariant. E, mamy sobie osiem plus dwanaście to jest dwadzieścia i to też jest dobrze, ponieważ dwadzieścia jest większe niż dwanaście. Czyli to też jest spoko. Sprawdzamy sobie przykład B. I w przykładzie B jest cztery plus jedenaście to jest piętnaście i to jest ok, bo piętnaście jest większe od sześciu. Później jest jedenaście plus sześć to jest siedemnaście i to też jest ok, bo siedemnaście jest większe od czterech. Później mamy cztery plus sześć to się równa dziesięć. No i to już nie jest ok, ponieważ dziesięć nie jest większe niż jedenaście. Czyli to nam się nie zgadza i prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź B. I tak się sprawdza, czyli jeśli suma wszystkich, jeśli suma dwóch boków jest zawsze większa niż ten trzeci we wszystkich przypadkach, to wtedy taki trójkąt istnieje. Ale tak jak w przykładzie B, tu nam się to nie zgadzało, czyli nie ma opcji, aby taki trójkąt powstał. Zadanie trzecie. Narysuj trójkąt równoboczny o boku trzy i oblicz jego obwód. Czyli bierzecie sobie linijkę, odmierzacie sobie trzy i rysujecie tutaj taki trójkącik. Jeśli byłoby skonstruowanie, to wtedy za pomocą cyrkla. Każdy z nich ma po trzy centymetry. trzy, trzy i trzy. Obwód to jest suma wszystkich boków, czyli to jest trzy razy trzy, czyli to jest dziewięć centymetrów. Zadanie czwarte. Narysuj trójkąt równoramienny, którego podstawa ma trzy, a ramię jest równe pięć. Czyli bierzemy linijkę, ciach, rysujemy sobie taki trójkącik. Ja niestety tutaj nie mam linijki, więc na chybił trafił. Zapisuję sobie, że tu jest trzy, tu jest pięć, tu jest pięć. Mamy obliczyć obwód tego trójkąta, czyli mamy odpowiedź A. Jest pięć, dodać pięć, dodać trzy i to jest trzynaście centymetrów. Przykład B. Podaj długości boków innego trójkąta równoramiennego o takim samym obwodzie. Czyli tak, jeśli jest trzynaście, to możemy sobie zrobić na przykład taki trójkącik. Tu będzie sześć, tu będzie sześć, tu będzie jeden. To jest pierwszy przykład. Może być też, tu by mogło być cztery, trzynaście odjąć cztery to jest dziewięć. To nie, ale jakbyśmy sobie zrobili pięć, to byśmy mieli trzynaście odjąć pięć to będzie osiem. trzynaście minus pięć to jest osiem, czyli to by było cztery, cztery i pięć. I tak też można.